Cześć! Witajcie! Z tej strony Shiram, a to jest gra pod tytułem Super Meat Boy. Bądź to możliwe seria, lub nie, lub będą tylko czasami wstawione pojedyncze odcinki. Aktualnie to... O, muszę to zeżreć. Jestem takim mięsnym chłopcem, który musi uratować swoją dziewczynę, gdyż jakiś wstrętny doktor ukradł ją nam podczas naszego ślubu. No i będziemy przechodzić takie poziomy, mniej więcej. Ja osobiście gram w nią na klawiaturze i już trochę ogarniam, gdyż już wszedłem tam do końcówki drugiego chapteru. Może gracie w tą grę lepiej ode mnie, to jest wiadome raczej. Lecz mam nadzieję, że coś tam spróbuję sobie tutaj z wami przejść. Dobra, co by tu zebrać? Jest tu, dobra, jest jakiś bandaż? Nie ma. Grę gram dosyć krótko, tam chyba z tydzień lub dwa. No tak czasami po wyrokach jak mam czas lub jak mi się zachce. To się wspinamy, się wspinamy, dobra. O. Dobra, nie wiem, kiedy wrzucę ten filmik. Nie, tu nie chcę wejść. Jakoś tam wrzucę, zależy też od prędkości mojego łącza. Jak się przyzwyczai. Bo widzę, że no trochę tam już wprawę w to mam i sprawnie mi to idzie. Póki co początek. Jakichś bandaży tu zwyczajnie nie ma oraz takich strasznie trudnych tych poziomów. Więc raczej się do bossa powinniśmy dojść. Nie wiem, jak stoimy z czasem, bo telefon mi siadł. Dobra. O! Pierwszy dead. Aha. Drugi. Jak to pewnie będzie dosyć sporo. O, no właśnie. Bo gra ogólnie polega na tym, żeby jak najszybciej dojść do tej swojej żony. Grade A+. No i dalej mi ją ukradł i tak muszę przechodzić, nie wiem do którego momentu. Tam jest chyba 6 plansz. O, te klocki się rozpadają. O, okej. O, poziom ukończony. Jakoś tu nie widzę póki co żadnych bandaży, dzięki o które musiałbym się martwić, by je zebrać. Chyba tam dają tylko mi więcej punktów, nic więcej. Jakoś nie mam potrzeby zbierania tego. Widzicie, aby ten... O, nie, ja nie lubiłem tego levelu. O nie, on jest strasznie badziewny. No, tu się rozpędzamy, tak, pach, pach. Dobra, pach, pach, pach. A nie, aż tak trudne nie, już mam tylko wprawę po prostu. Ten level chyba był najdłuższy, który przychodziłem. Tam z tych pierwszych akurat.
Ogólnie chciałem zacząć nagrywać od momentu, w którym jestem, żeby pokazać, jak bardzo ładnie lamię. Lecz pomyślałem, a po co, skoro może nie widzieliście gry i przejdę dla was to jeszcze raz. Nie wiem, ile ten filmik będzie trwał, gdyż nie mam czasu. Chciałem ustawić czas, ale telefon mi padł, to dupa straszna. Możecie zauważyć takie ścinki, ale to tam kit. Nie! O, to jest też głupi poziom. Go nie lubię. Leć głupie piło. But. A jednak nie. Z tym się też da pokoponić. O, skill. Nie wiem, jak tego uniknąłem, ale dobra. Chodź, głupie piło. Dobra, to jest całkiem proste. W którym jesteśmy levelu 1 na 17. O, to niedługo będzie ten bonusowy, jakby nie bonusowy, tylko boss. Zaraz się pośmiejecie ze mną. O nie, ten level też jest głupi. O. <laughs> Trzy skoki. Czekajcie. Raz, dwa, trzy. No, trzy skoki poszły. Intermission. Oj. Muszę zrobić ślizg. No. No. O, o. O, oj, ups. Zrobiłem buzią. Nie jestem chamską świnią. Spokojnie. O! Co to było? What? Teraz macie dowód, że w grach dzieją się bardzo dziwne rzeczy. I ja jestem tego najlepszym dowodem. Bo w mojej grze zawsze jest coś dziwnego, a ja tego nie uwieczniam. To teraz macie to. Jestem żywym dowodem na to, że ta gra jest zbugowana. Tak. No może nie zbugowana, ale bardzo ciekawa to na pewno. Nie. Dużo tych... Jakiś kataklista musiał robić tą grę, naprawdę. What? Aha. Tu się da stanąć? Dobra. Nie wnikam. A, jeszcze co do kanału, to tam materiały będą się pojawiały mniej więcej tak od czasu do czasu, bo nie wiem, jak będę miał czas nagrywać i kiedy mi na to pozwolą pewne osoby. Ale nie wspomnę o tych osobach. No a dzisiaj wyjątkowo, że miałem problemy z internetem. W sumie dalej mam to. Nikogo nie było w domu, sobie myślę, a coś nagram. O kur... Ups. Jak ja nie lubię tych pił mechanicznych. Jeszcze jeżeli ktoś już tą przeszedł całą grę, to mi powie, jak bardzo trudny jest boss na końcu.
Wytyfy. Okej, to jest dosyć proste. Szczerze mówiąc, nawet tego nie pamiętam. O, jest. Poziom ukończony w końcu. Mięsni chłopcy! Dobra. The test. O! Co to było? Coś do bandaża? Nie wiem. O, zabrałem bandaż. O, ale już było tak fajnie. No, super. Dlaczego to jest od krwi, skoro to mnie ani razu nie zabiło? Ciekawe. O! To ja znam ten level. O, to jest chyba przed bossem od razu. No! No super, nie? Mój wytrawny skill. O, skill. To było hardkorowe. Nie wiem, jaki będzie. Zesrać się można. Ta. Shiram grać nie umie. Nie oglądam go. Report. Tak by pewnie powiedział mój kumpel z klasy. Nie powiem nawet kto. Bo się obrazi. Dźwięk jest spóźniony, ale co tam. Nie. Może na nagraniu nie będzie to aż tak widoczne. Ta, będzie boss. Hej. Bandaże. Jak 20 bandaży? Skąd? Czuję się fajny. O nie, jestem pedałem, muszę biegać. Jeszcze pamiętam, jak to się przychodziło. Powtarzało się ten level. O! 20 set razy. 20 set razy. What? Dobra, nic nie mówię. Nic nie mówiłem. No i znowu ten sam błąd. Wiem, że moją żonę, zabijmy go. Pomóżcie. Dlaczego on przez to przychodzi, a to go nie zabija? Ja się pytam. Przepraszam, że drżę japę. Ale tego się powinienem skorygować wraz z kręceniem. Myślę, że przejdę cały tego bossa, bo trochę mi to zajmie. I to będzie wszystko na dzisiaj.
O, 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 jest moc! Jest moc, nie, won! Won! O! No jak to jest możliwe? Aha, bo tu muszę się odepchnąć. Zapomniałem. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Jedziemy, god damn it. No i tu wpadłem, no super. Naciskam wargi, jakbym jakiś, nie wiem, lubię je jeść. A no to sam fakt, są smaczne. Nom, nom, nom. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Mam nadzieję, że ktoś mi da jakieś porady co do mięsnego chłopca. Bo ja wiem, że nie ogarniam, a... Jest! Fuck yeah! Brawa dla mnie. Nie musiałem tego stopklatkować. No i co? I co? Już nie jesteś taki mocny. No właśnie. Kapówy. Dobra. To chyba było na tyle. Rozdział ukończony. Dobra. To jest na tyle. Ja się z wami żegnam serdecznie. No i mam nadzieję, że wstawię to niedługo. Cześć!